Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj przyszła do mnie paczuszka. Już Wam pokazuję, otworzymy ją razem. Przyszła do mnie paczka z firmy Magtom. Firma Magtom, jak wiecie, specjalizuje się w uchwytach, magnesach neodymowych, pewnie już wiecie. Także zobaczymy, co jest w środku i zapraszam wszystkich do oglądania. Także jak już mówiłem, przyszła do mnie paczuszka z firmy Magtom, za co bardzo dziękuję. Otworzymy, zobaczymy, co jest w środku. Ja mniej więcej wiem, co jest w środku. Przyszedł nowy sezon, nowe wyzwania. Także zobaczymy, co tym razem jest w paczce. Zanim jeszcze otworzę, powiem tak, nie kupujcie dla wszystkich, którzy chcą kupić magnes, nie kupujcie magnesów z popularnych serwisów aukcyjnych, gdzie nie znacie firmy, nie ma pokazanych wymiarów magnesu. Jeżeli naprawdę chcecie kupić dobry magnes i szybko się tym nie zniechęcić, napiszcie do mnie. W opisie będzie podany mój mail, jak również strona firmy Magtom. Jeszcze raz naprawdę wszystkim polecam firmę Magtom odnośnie magnesów neodymowych. I napiszcie do mnie, podpowiem, polecę. Naprawdę używam magnesu F300 Gold, również z firmy Magtom. Także jeżeli chcecie kupić magnes, swobodnie piszcie, ja Wam powiem co, jak, gdzie, do kogo napisać, zwłaszcza że będzie podany link w opisie do strony Magtomu. No dobra, nie będziemy przeciągać, zobaczymy, co jest w środku, bo sam powiem Wam, mniej więcej wiem, ale o, na samym początku mamy długopisiki z firmy Magtom. Naprawdę polecam Magtom, bo sam używam F300 Golda, jest to rewelacyjny magnes. Tutaj mamy smyczki.
Firma Magtom. Rękawice. Rękawice, o matko. Dobra, już patrzymy dalej. Tu jest jakaś przekładeczka. Magnesy neodymowe Magtom. Naprawdę polecam. Rękawiczek mamy teraz do połowów. Ho, będzie się działo. Tak jak mówiłem, nowy sezon, nowe wyzwania, będzie się działo. I co my tu mamy? Jak widzicie, opowiem wam, że trochę to waży. Jak możecie już zauważyć, jest dwa razy lina. Solidna, gruba lina. Wezmę może ten karton, albo nie. Będę pokazywał w kartonie. <laughs> Co wam mogę powiedzieć? Nóż się czepia. Najpierw sprawdzimy pierwszą paczuszkę. Zobaczcie, co się dzieje. <laughs> Widzicie to? I to jest właśnie to. Przez taką grubą oprawę, przez wszystko. A zobaczcie, jak się czepia już sam nóż. Że bez tego noża, bo naprawdę nie idzie utrzymać. Już wam pokazuję. To zostawię w środku. No i patrzcie teraz. To jest locha. Naprawdę polecam firmę Magtom. Ten magnes robi taką robotę, że jeżeli chcecie połowić, to co najmniej F200 Gold bądź dwa razy F200, a tutaj jest F300 Gold. Kawał magnesu, ciężki magnes, naprawdę. Zrobię wam jeszcze porównanie magnesów z Magtomu, a z magnesów z innych nieznanych firm. Zobaczycie, jaka jest różnica. Także to jest pierwszy magnesik. Ja sobie go odłożę tylko. I co mogę powiedzieć? Tego magnesu będzie używał docelowo teściu. Także pozdrowienia dla teścia. A już wam pokazuję drugi magnes. Już wam pokazuję drugi magnesik. Już go wyciągam. Już wyciągamy. Tego się czepia dopiero.
Ale zapakowany. A tutaj jest, moi kochani, tu jest kawał magnesu. No to trzeba odczepić. O Jezus. No powiem wam, że <laughs> sami widzicie. Ale to się trzyma. Taki magnes zamówiłem sobie ja. Jest to magnes 70 na 50 w obudowie. N50, czyli te jedne z najbardziej potężnych magnesów, który pokazał mi Mario z kanału Neodymowi. Pozdrawiam serdecznie, kolego. I to jest specjalnie zrobiony magnes przez firmę Magtom dla mnie. No powiem wam, że tym magnesem to mam nadzieję, że już będę wyciągał wszystko. Rewelacja. Polecam firmę Magtom dla wszystkich, którzy chcą naprawdę kupić magnes. Ale on jest ciężki. To jest kawał magnesu, wam powiem. Sam jestem w szoku. Wow. Dobra, to był taki odcinek. Teraz jeszcze wam pokażę w ten sposób. Żeby mi się, broń Boże, nie szczepiły, bo wtedy będzie tragedia. Także zapraszam wszystkich chcących kupić magnes magtom.pl i niebawem widzimy się na pierwszych połowach tymi magnesami. Także oglądajcie, subskrybujcie, tam na dole czerwony napis, dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Niedużo brakuje do 1000 subskrypcji, także klikajcie. Ten kanał się rozwija tylko i wyłącznie dzięki Wam, za to serdecznie dziękuję. I trzymajcie się, do następnego. Cześć!